Największy plac budowy, jeżeli chodzi o Zarząd Dróg Wojewódzkich w Opolu w tej końcówce roku 2022. Można powiedzieć, że droga 414, gdzie w ostatnich 10 latach przebudowywaliśmy odcinki w kierunku Prudnika. Cofnęliśmy się teraz tutaj bliżej Opola i w okolicach Pruszkowa już dwie drogi wojewódzkie, bo nie tylko 414, przechodząca przez rynek w Prudniku wraz z rondem, ale również łącząca 429, łącząca Pruszków z drogą krajową 45 Opole-Racibórz. I co ważne, dzisiaj przekazujemy plac budowy wykonawcy. Oczywiście to nie jest robota na koniec tego roku, tylko zadanie wieloletnie, które będziemy kończyć w przyszłym roku. Natomiast faktycznie dzisiaj mamy kumulację tu na placu budowy, ogromny zakres prac, łącznie mogę powiedzieć, obie inwestycje to dzisiaj przekazujemy plac budowy dla inwestycji o wartości 21,5 miliona złotych, a w tej chwili trwa przebudowa o wartości 17 milionów złotych. Także no, można powiedzieć prawie 50-milionowa inwestycja, która naprawdę rozwiąże w tym newralgicznym miejscu, bo pamiętajmy, kiedyś miała powstać tutaj obwodnica, która z różnych względów nie mogła zostać dokończona i te rozwiązania drogowe, które w Pruszkowie dzisiaj powstają, służą również komunikacji z autostradą A4. Czyli nie tylko z Prudnikiem, nie tylko w tym korytarzu północ-południe, ale również z węzłem autostradowym tutaj Opole Południe.